Rozdział 6. Paleontologia. Słuchanie numer 6. Posłuchaj tekstu i zanotuj odpowiedzi na poniższe pytania. Szymon Zdziebłowski. Fragmenty kości potężnych morskich drapieżników sprzed 150 milionów lat odkryto pod Iłżą. Kości pliozaurów, potężnych drapieżników morskich żyjących w Jurze, czyli przed około 150 milionami lat, odkryli paleontolodzy pod Iłżą w województwie mazowieckim. Szczątki tych największych jurajskich drapieżników morskich znaleziono w Europie do tej pory tylko w kilku miejscach. Mniej więcej 150 milionów lat temu, kiedy lądy przemierzały wielkie dinozaury, w morzach żyła inna grupa wielkich gadów. Były to pliozaury, największe drapieżniki swoich czasów. Osiągały ponad 10 metrów długości i mogły ważyć nawet kilkadziesiąt ton. Miały potężne, wielkie czaszki, uzbrojone w masywne szczęki, najeżone wielkimi, ostrymi zębami. Ich kończyny miały postać płetw. Kości tych właśnie pliozaurów znaleźliśmy na północy Gór Świętokrzyskich, opowiada jeden z odkrywców, paleontolog dr Daniel Tyborowski z Muzeum Ziemi Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Swoje ustalenia opublikował wspólnie z doktorem habilitowanym Błażejem Błażejowskim z Instytutu Paleobiologii Polskiej Akademii Nauk. Poszukiwania prowadzono na polu kukurydzy we wsi Krzyżanowice pod Iłżą w województwie mazowieckim. Odkrycia w postaci szczątków jurajskich pliozaurów są bardzo rzadkie. Oprócz kości pliozaurów paleontolodzy znaleźli też kilka innych gatunków zwierząt z tej samej ery. Są tam też plezjozaury, żółwie czy przodkowie współczesnych krokodyli. Te z Krzyżanowic osiągały nawet 6 metrów długości. W sumie naliczono kilkaset szczątków kostnych. W erze dinozaurów obszar Gór Świętokrzyskich był archipelagiem tropikalnych wysp. Występowały tam ciepłe laguny i płytkie zbiorniki morskie. Właśnie w takim środowisku żyły odkryte przez nas morskie gady, opowiadają paleontolodzy. Naukowcy podkreślają, że badania nowo odkrytego skupiska skamieniałych szczątków zwierząt jurajskich w Krzyżanowicach dopiero się rozpoczynają. Mają nadzieję, że następne miesiące i lata przyniosą jeszcze bogatszy materiał w postaci kości wielkich gadów.